Hejo, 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 z tej strony Aleksaa i witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to będzie luźny, stajenny vlog, ale zaczynam nagrywać w miejscu, e, które niektórzy dobrze znają z mojego drugiego kanału. Jak już się domyślacie, mam do przekazania dla Was pewną informację. Mój drugi kanał, czyli Aleksaa Games, wraca, <laughs> wraca, tak? E, I już niedługo zaczną się pojawiać na nim znowu filmy z różnych gier, oczywiście końskich, także serdecznie Was na niego zapraszam. Tutaj gdzieś będziecie mogli sobie kliknąć e, i wejść i zasubskrybować, abyście byli e, na bieżąco z grami. E, no i ja już się przygotowałam <laughs> do tego nagrywania. Kupiłam sobie green screena, który jeszcze, do, jeszcze idzie, ale będzie, ale aby było takie właśnie ładne tło. Kupiłam sobie lepszy mikrofon, aby nagrywać gry, ale nie tylko, też różne vlogi, no ogólnie tak e, dla lepszego dźwięku w filmach. I sprawiłam sobie nowe krzesło i w sumie to krzesło e, jest teraz u Matiego, bo to jest jego pokój, bo tutaj mamy zawsze takie studio do, do nagrywania gier. E, I krzesło sobie kupiliśmy na współę z Diablo Chairs, o. To jest białe, bo z takich dodatków do domu to ja po prostu wszystko mam białe. E, jak już zamieszkam razem z Matim kiedyś, to wszystko będzie na biało, <laughs> więc to już będzie pasować.
Co?
<laughs> To co? No, cicho tam bądź, ja nagrywam. E, no i krzesło jest serio tak wygodne, że bo ostatnio jak nagrywałam, to mnie strasznie plecy bolały, jak ja kilka godzin po prostu wam nagrywałam te odcinki, e, to moje plecy po prostu wysiadły. Także krzesło jest mega wygodne, jak moje siodło ujeżdżeniowe, to z R Plusa normalnie. Dodatkowo ma tutaj taką poduszeczkę, którą można sobie regulować, jest taka mięciusia. Kręgosłup jest fajnie, wiecie, tak no, tak mię-, mięciutko pod kręgosłupem. Tu też ma taką poduszkę z napisem Diablo Chairs. Dodatkowo krzesło możecie kupić w trzech rozmiarach, w zależności od waszego wzrostu, więc będzie do Was idealnie dopasowane, ale też samo krzesło, które już przyjdzie, można regulować w różny sposób. Zaraz Wam pokażę. Możecie sobie regulować tak, w zależności jak chcecie mieć rękę, regulować wyżej, niżej, a co najlepsze, <laughs> no po prostu to jest hit, patrzcie, no. Dobrze to robię, o. I <laughs> możecie też na nim spać. No, także krzesło bardzo wygodne do spania, do biurka, do grania. Perfekt. <laughs> Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy znaliście to krzesło, bo w sumie te rogi są już rozpoznawalne w całej Europie od tego diabla. Diablo, diabla. E, no, to dajcie koniecznie znać, zamieszczę Wam też link w opisie, jeśli byście chcieli sobie sprawdzić to krzesło, no bo teraz w sumie zaczyna się rok szkolny, To, to na pewno do biurka się przyda. E, dobra, ja już nie przedłużam, serdecznie Was zapraszam na stajenny vlog i jedziemy do Dilusi. Dobra, ja już jadę do stajni i dzisiaj Dila e, ma jakby dzień wolniejszy, ponieważ wczoraj miała wizytę fizjoterapeuty, jak co poniedziałek, teraz regularnie w poniedziałki ma właśnie wizytę fizjoterapeuty i tam różne takie zabiegi. E, I po prostu dzień po tym fizjoterapeucie ma być taki luźniejszy, więc pójdziemy tylko na spacerek, jeśli dzisiaj nie będę, więc nie wiem, pójdziemy może do lasu, na łąkę, potem zrobię jej spa, e, muszę jeszcze po paszę jechać, zrobimy jej meszyk, także dzisiaj taki luźny zupełnie dzień w stajni i uwaga, <laughs> pokażę Wam moją stylówkę. Moja stylówka dzisiaj to jest taki hit, bo jest już trzynaście czternaście stopni, a ja jestem wiecznym zmarzluchem, naprawdę, jak ja nie mam ponad trzydzieści stopni, to mi jest wiecznie zimno. I uwaga, co ja już dzisiaj ubrałam. Na początek mamy już tą <laughs> najgrubszą e, bluzkę termiczną Silvera. Serio, to jest już ta najgrubsza wers- wersja, więc ja nie mam pojęcia, co ja będę ubierać przy minusowej temperaturze, bo mi w tym jest teraz idealnie. Czyli najgrubsza bluzka termi- termiczna Silvera. Na to mam polarek taki z Covalliero i on jest super uroczy, bo z tyłu mam takie różowe logo Horse and Pony. Mam nadzieję, że widzicie. O, więc taki polarek, e, spodnie dresowe i w ogóle mam takie z Nike'a, ale jak stwierdziłam, że dzisiaj nie wsiadam, no to chcę się ciepło ubrać i właśnie w spodnie dresowe. Także no, nie wiem, czy jeszcze na to bez rękawnika nie ubiorę, bo jejku, ja nie wiem, co jest ze mną nie tak z moją termoregulacją, ale mi jest tak zimno w taką pogodę, że masakra. Więc ja najchętniej na czas zimowy to bym poszła spać jak niedźwiedź i obudziła się, jak już jest ciemno, bo ja nie umiem wytrzymać po prostu tych mrozów. A propos wam jeszcze pokażę, że Nikola robiła porządki w szafie i ma na sprzedaż taką białą, śliczną sukienkę, już jest na nią za mała. Ma jeszcze na sprzedaż takie różowe futerko jakby, o, ze skórzanymi rękawami. Ma na sprzedaż pudrową skórzaną ramoneskę. I ma na sprzedaż taką sukienkę, o Jezu, teraz o, w panterkę taką. Więc jakbyście coś chcieli zobaczyć i wszystko jest rozmiar metr dwadzieścia osiem, to możecie coś tam napisać w komentarzu albo napisać najlepiej na Instagramie, jakbyście coś chcieli kupić od niej, to, to się dogadamy. Ale i tak dzisiejszym hitem w tej stylówce to są moje y, kalosze oficerki z Covalliero. No niby, niby oficerki, ale jednak kalosze. <laughs>
Ej, nie wierzę, jest jednak siedemnaście stopni, a mi jest tak już strasznie zimno, to jest hit po prostu. Jakim ja jestem zmarzluchem, ja chcę ponad trzydzieści, błagam.
Dzień dobry, przywitaj się ze wszystkimi. Milunio moja. Kupiłam Ci paszę i Ci myszek zrobię zaraz. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Ale no najpierw trzeba się przywitać z księżniczką przecież.
No to mamy naszą paszę Brandona, tą co zawsze, i będę ją przesypywać teraz do pojemnika. E, I mamy mesz i tego meszu jeszcze nie miałam, kupowałam jej zwykły z Hipolita, a ten jest taki typowo właśnie dla wrzodowców, pan mi powiedział, e, więc go wziąłem, no bo wiadomo, Dila jakieś tam problemy z układem trawienia ma, e, więc zobaczymy, jak po nim będzie się zachowywać. Więc taki mamy gliks maszy dla koni wrzodowych od Hipolita. Tak wygląda ten mesz, zobaczcie jak ładnie, a jak pachnie, normalnie szok. E, I nałożyłam gliniarkę do naszego e, pudełeczka, wiadereczka z Four Horses i idę zalać wrzątkiem, bo trzeba to zalewać wrzątkiem, wtedy lepiej, e, no, lepiej działa niż zimną wodą. I idę wstawić czajnik, Dilka będzie miała jedzonko. Dobra, zalałam nasze jedzonko i słuchajcie, to jeszcze mocniej pachnie, bo jak to się zalało takim wrzątkiem, no to teraz ten zapach jest taki mega, mega ładny. No i teraz trzeba to odstawić na jakieś pół godzinki, bo to jest gorące, Dilka by się poparzyła, jakby teraz jadła. I to jeszcze jakby urośnie, bo to od tej gorącej wody właśnie wszystko pęcznieje i tak rośnie, już tego jest dużo więcej niż było. Więc no prawie całe wiadro pewnie się w tym zrobi i za jakieś pół godzinki damy Dili do zjedzenia. A kogo ja tu mam? Kto przyszedł na drapanko? Jejku, jaka mięciutka sierść. Już się nie mogę doczekać mojego źrebaczka. To taka mięciusia sierść. Cześć, piękny. Też ogierek piękny. Chcesz drapanko? Drapanko, źrebaczki lubią drapanko, nie? <laughs> Drapanko. Ohohoho. Słodziaczek piękny. Przywitanie ze źrebaczkami. <laughs> Co Dilka już ci się marzy. Taki ogierek piękny. Nie, jednak trawa. No przywitaj się jeszcze, no zobacz jak na ciebie patrzy. No zobacz jak patrzy na ciebie, misiu. No, <laughs> masz gdzieś. Wolisz trawę. Awokado piękny. Zobaczcie, jakie on ma rybie oczko. Rybie oczko, awokado pięknego. Dobra, chodź. Chodź. Stwierdziłam, że wybierzemy się teraz w sumie na spacerek, póki ten mesz, e, no, się robi e, i ostyga. I się tak pół godzinki właśnie przejdziemy w ramach regeneracji, tam i z powrotem do lasu i z powrotem. Mam nadzieję, że krowy nie będzie, <laughs> no bo często właśnie na tej drodze, tutaj zejdę teraz prosto do lasu, są krowy. No a wiadomo, Dila przy krowie nie przejdzie. Nie ma opcji. <laughs> Także no, oby nie było krów, to będzie fajny spacerek. Nie, Dilunia?
Pokaż, jak umiesz przez wodę przechodzić. No pokaż. No pokaż, tak. Już się nie boimy wody, tak jak kiedyś. Super. Bo kiedyś to by w życiu nie przeszła. Powiem wam też, że już mi się robi gorąco. Ej, Dila, no nie ma teraz przerwy na trawę, idziemy. No, robi mi się gorąco, więc chyba ten polar już ściągnę, no bo jednak odzież termiczna działa tak, że jak się człowiek rusza, to ona jeszcze bardziej grzeje, więc jak teraz właśnie już się wybrałam na ten spacer i idę, to mi jest już ciepło. Więc polar ściągam. <laughs> No i sama bielizna wystarczy. Udało się, na drodze nie było krów, bo krowy są za to teraz po drugiej stronie. Nie wiem, czy widzicie. O, tam są krowy. Co, już widzisz krowę? Krowo, nie chcesz iść? No chodź, one są daleko, nic ci nie zrobią. Są nawet za rzeką, więc tu nie przejdą. Chodź, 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 idziemy dalej. Krowy są tam daleko. Cofam moje słowa. Mimo tego, że krowy były po drugiej stronie, po drugiej stronie rzeki i nie mogły przejść, no to Dila stwierdziła, że ona dalej nie idzie, bo już podniosła szyję, już je z góry zobaczyła, i już były krowy i zaczęło się po prostu zwrot na zadzie i do stajni. I, i nie, ona dalej nie pójdzie, bo są krowy. Sama jesteś taka krowa. <laughs> Patrzcie tą minę zażenowaną. Uuu, krowy, tak. Taka głupiutka jestem, że się krów wystraszyłam. No ale stwierdziłam, że nie ma co jej denerwować. Skoro jest w tej ciąży, no to nie będę jej tam specjalnie pchać coraz bliżej tych krów, żeby ona w panice mi, nie wiem, nawet uciekła. Także no, zrobiłyśmy sobie krótki spacerek do końca drogi, po wale i z powrotem. Ale kiedyś się nauczysz, nie? Kiedyś, kiedyś poćwiczymy te krowy, ale to jak nie będziesz już w ciąży, żeby cię nie stresować. W ogóle widzicie te domki tam, tam na pastwisku. E, nasza stajnia Rio Grande zrobiła takie domki letniskowe i tam można sobie wypożyczyć. E, I wiecie, wstajecie sobie rano, a tu konie na pastwisku i piękny wschód słońca. Albo zachód, bo w sumie nie wiem, na którą stronę to jest, czy na zachód, czy na wschód. No, e, ale koniki, więc jeśli e, chcielibyście, to zapraszamy do Rio Grande, do domków <laughs> z widokiem na kunie. Dotarłyśmy do stajni, mesz już ostygł, jest taki ciepły, ale nie parzący, czyli wręcz idealny na takie chłodniejsze dni. I dałam teraz Dilę na trawę i idę do niej z tym meszem. I sobie zje ładnie na trawce. Dila, żarcie przyszło. Takiego żarcia jeszcze nie miałaś, proszę bardzo. O, w miseczce swojej. Dobre? Jak smakuje? O, jak zajada. Dobre. Mmm, co ty za nowość. <laughs> Nowe smaki. Ale smakuje.
Jak pani smakuje? Aż się uszy trzęsą, nie? <laughs> Takie dobre. Takie dobre. <laughs> Mówiłam, że aż się uszy trzęsą. <laughs> Wylizane do końca. Nie? Och. Dila poleca, mesz dla wrzodowców. <laughs> Wylizany do końca. No. <laughs> Nie trzeba będzie myć tej miski, będzie taka czysta. Miska wylizana, czyli smakowało. Dila jeszcze została tam sobie na trawce. A ja idę ogarnąć tę paszę, zrobić jej pudełka i umyć trochę tą miskę, żeby takiej zasyfiałej nie odstawiać. Pudełka z jedzonkiem zrobione, dołożyłam Dili po trzy kokosanki jeszcze z Candy Horse, aby miała coś tam słodkiego na przekąskę. No, więc muszę jeszcze pozamykać, odstawić na półkę i iść po tego konia, bo zaczyna tak wiać, że masakra. Ona zaraz tam wyskoczy z tej trawy. I ją wyczyszczę, zrobię kopytka i takie różne zabiegi pielęgnacyjne. Muszę jej umyć te kopyta, bo chcę jej nasmarować ładnie. Całe zabłocone. Trzeba ładnie umyć. O, zobaczcie to tu, jak będzie błoto schodzić. <laughs> Nie ma Matiego, to mogę wam pokazać, <laughs> jak ją czyszczę. To mi nie będzie tutaj nad głową trąbił, że to jest nudne. Nie, czyszczenie nie jest nudne, bo ładnie konik wygląda. <laughs> No więc najpierw Magic Brushem te zaklejeczki wszystkie, bo jest brudna strasznie. Ale nie będę jakoś tak szczegółowo jej dzisiaj czyścić wyjątkowo, bo i tak nie jeżdżę. Więc tylko tak po prostu z tych największych zaklejek i zrobimy porządnie za to kopytka. Dila wygląda już jak koń, pięknie lśni. Tą grzywę trzeba by tylko <laughs> wyrównać, bo jest... Nie wiem, co się z nią stało. Jak obcinałam, to było równo, a teraz po prostu wygląda strasznie. Ale to, to nie dzisiaj. Muszę mieć wenę na obcinanie, żeby było prosto dosyć. Dila mi zasypia. Halo? Nie zasypiaj. Dobra, zostały jeszcze kopyta, więc kopytka zrobimy tym razem tym balsamem od Horseline'a. Jeszcze muszę gdzieś pędzel poszukać. O, tu mamy. Dobra, to robimy kopytka. Smarujemy kopytka. No i to, to się potem fajnie wchłonie, więc nawet zostawcie taką grubszą warstwę, jak macie ten balsam. I on za kilka minutek już właśnie się bardzo fajnie wchłonie w to kopytko. I je dobrze nawilży. O. Ej, stwierdziłam, że nie mogę na nią jednak patrzeć, na tą grzywę i że ją wyrównam dzisiaj i w sumie <laughs> jest tak samo albo gorzej. Nie no, nie wiem, jakoś ostatnio nie mam weny w ogóle do podcinania tej grzywy, bo po prostu co podcinam, to jest coraz bardziej krzywo, więc teraz ona <laughs> wygląda tak.
Nie wiem. Zrobię Dili kiedyś na prostownicę i jak będzie miała takie zupełnie gładkie, to wtedy jej równo obetnę, bo teraz to jest masakra. Nie no, żartowałam oczywiście z tą prostownicą, ale no nie da się. Ma tak gęstą w ogóle tę grzywę, że no nie da się zrobić tego równo. Dila już pięknie lśni, więc w nagrodę za grzeczne stanie paluch ziołowy, to jak prosisz, proszę bardzo. Twoje ulubione ziołowe paluchy. Dobre, nie? Ale ty masz dzisiaj dobre jedzonko. Takie ja ci jedzonko tu dzisiaj serwuję dobre, a ty obok krów nie chciałaś przejść na spacer. No wiesz ty co? <laughs> No, nie no, masakra jest ta grzywa. Masakra. Ale ogólnie koń cały lśni. O, tutaj zobaczcie, jak zadek jej ładnie lśni. Mm, pięknie, taki błysk na zadku. Dobry paluch. Dobry paluch, pyszny paluch. I to by było w sumie na koniec dzisiejszego odcinka. Wszystko zrobiłam, już chyba idę do domu. Mam nadzieję, że taki luźny dzień w stajni Wam się podobał. No taki wiecie, dzisiaj zupełny, zupełny chill. Eee, co mam Wam do powiedzenia? Oczywiście e, miłego pierwszego dnia w szkole, bo dzisiaj jest pierwszego września, także e, no aby ten rok szkolny był dla Was udany, dobre ocenki oczywiście, żeby wpadały mało uwag, więc trzymam za Was kciuki w szkołach. Powoli zbliżamy się do siedemdziesięciu tysięcy subskry- subskrypcji, w ogóle to jest dla mnie wow, bo ja dopiero co e, świętowałam pięćdziesiąt tysięcy, a teraz już będzie siedemdziesiąt i z tej okazji e, będę robić dla Was na pewno wielki konkurs, bo jeszcze mi przed chwilą wybiło czterdzieści tysięcy na Instagramie, także połączę te dwie okazje, będzie wielki konkurs. E, także zapraszam do subskrypcji e, i do łapki może w górę, to szybciej uzbieramy to siedemdziesiąt tysięcy i będzie mega, mega konkurs. A teraz z Dilką już się z Wami żegnamy, dziękuję za obejrzenie. Dilka tutaj sobie je sianko i jest mało co zainteresowana, ale dziękuję Wam za obejrzenie tego vloga, oczywiście buziaczki dla wszystkich i do zobaczenia w następnym odcinku.